Hej, witajcie na moim kanale i dzisiaj będzie film taki półinformacyjny. Chodzi o to, że będą jedne informacje i drugie, bo teraz dosłownie 5 minut temu zauważyłem coś, co dość mnie cieszy w sumie. Właśnie zaraz wam to pokażę, może już to widzicie. Przychodzę sobie do domu, wracając ze szkoły i właśnie usiadłem, miałem się uczyć, ale sobie zajrzałem do pająków, bo dzisiaj nie zaglądałem. I zobaczyłem sobie samicę lejkowca, a tutaj, patrzcie, ta samiczka złożyła mi kokon. Jest naprawdę wychudzona, pierwsza sprawa. Druga sprawa, że coś nie chciała jeść karmówki i to mi się wydaje jest przyczyną tego, że po prostu składała ten kokon. Mam nadzieję, że zje to, bo teraz musi być najedzona. I wow, ponieważ w ogóle rano zobaczyłem, że tutaj się coś dziwnego, bardzo duża warstwa sieci się formowała. Tak po skosie sieć była tutaj, bardzo zagęszczona. I właśnie myślałem, że no może sobie zrobiła po prostu jakieś przejście czy coś, ale już szedłem do szkoły, więc się jakoś nie spieszyłem, nie chciałem zobaczyć, nie patrzyłem w sensie, co to może być. No a okazało się, że ona rano formowała ten kokon dopiero. Jestem ciekaw, jak to przebiega w ogóle, ale widać, że jak się przypatrzę temu kokonu, to widać, że jest tutaj ta ziemia stąd. Bo się dowiedziałem, że ta ziemia to warstwa ochronna. I z tym kokonem będę czekał dłużej niż z tamtym. I w ogóle właśnie jeszcze teraz mam dwa kokony, bo jeszcze mam tamten u tej mojej właśnie, tego mojego kątnika rdzawego, którego wam pokażę w ogóle. Mam latarkę włączoną, więc będziecie go widzieć. Kurde, no nie mogę wam go pokazać. Przeszkadza mi ten słoik, dziwne takie coś jest. W każdym razie on tam siedzi. O, widać odwłok nawet. No i tu jest ten jego kokon. On się ma dobrze, a tą samiczkę teraz będziemy pielęgnować bardzo. Więc ich sobie zostawimy. A tą samicę będziemy teraz nagrywać. Czekajcie. Chcę jeszcze zajrzeć do tego pojemnika, bo dziś w ogóle od wczoraj nie patrzyłem, jak wrzuciłem tego kowalika. Co tutaj się działo? Czy ona go zjadła, czy nie? Dobra, jesteśmy, uwaga. Jest tam pająk.
Widzimy go. Ale nie wiem, gdzie jest w ogóle kowalik. Spróbuję go poszukać, ale nie wiem. Dobra, nie wiem. On musi być w tej norze gdzieś. Bo nie ma nigdzie. No. Jeszcze raz spojrzymy. O, patrzcie, w ogóle idzie do niej. Skubany. Teraz zjedzony zostanie, wystarczy, że kokon naruszy. Patrzcie w ogóle, co zrobiła. Zaczepiła go, tak? Nie, wy tego nie widzicie za bardzo, ale tutaj jest taka, o, patrzcie, taka gruba nić, taka z sieci. I ten. O, ale broni. Patrzcie, jak broni. Weszła na kokon. O kurde. Ale teraz broni. Ciekawe, co zrobi. Dobra, zostawiam was z tym teraz. Dobra. Mam nadzieję, że go zaatakuje. Uwaga, uwaga, sorry za tło, ale teraz będę miał głośno trochę. Dobra. O! O, patrzcie. Ale. Ciekawe, co zrobi. Dobra, teraz w międzyczasie wam będę opowiadał. Chodzi o to, że mam Discorda. Jeżeli ktoś jest na Discordzie, to super, jeżeli ktoś nie, to nie super. Zapraszam na mojego Discorda. I tak, chcę powiedzieć o tym, że tym razem na Discordzie, teraz jest pomysł taki. Chodzi o to, że na Discordzie są rangi. Jeżeli wbijesz na serwer, automatycznie dostajesz przyrodnika początkującego, taką rangę podstawową, którą ma każdy na serwerze praktycznie. Potem tam, jeżeli będziesz się bardziej wykazywał, to dostaniesz przyrodnika zaawansowanego, potem przyrodnika bardzo zaawansowanego. Są też admin warny, czyli ostrzeżenia, które nakłada się. Są 3 admin warny. Nakłada się ostrzeżenia za naruszenie zasad serwera. Jeszcze nikt nie dostał, także się cieszę, ale mam nadzieję, że tak zostanie. I tak, i jeszcze jest taka fajna ranga, która nazywa się nagroda za konkurs zdjęć, coś takiego, coś w tym stylu się tak nazywa. I tą rangę dostałem tylko ci, którzy wygrają w konkursie. I teraz tak, jaki konkurs? Jeżeli wejdziecie na mojego Discorda, tam macie kanał, który nazywa się Obserwacje w naturze, w przyrodzie, nie wiem, coś w tym stylu w każdym razie. I Właśnie na tym kanale, na Discordzie, są takie, że tam właśnie jest, jakby to powiedzieć, no tam trzeba wrzucać zdjęcia, które są związane z naturą, w sensie takie, co wy zrobiliście, jakieś obserwacje swoje zwierząt, roślin, nie wiem, wszystkiego, co jest związane z naturą. I potem na koniec miesiąca jest głosowanie. Ja to zmieniłem, bo miałem niby ja wybierać, ale jednak zrobimy tak, że będzie po prostu głosowanie i to wy i ja również też będziemy głosować w jakichś ankietach na to, co jest najlepsze. I potem wybierzemy najlepsze zdjęcie miesiąca. Pokażę je oczywiście na YouTubie, będę pokazywał co jakiś czas parę zdjęć, które mi się spodobają. I wtedy ta osoba, właściciel tego zdjęcia dostanie tą rangę. I naprawdę polecam brać udział, bo fajny naprawdę mam pomysł. I w ogóle jeszcze rozbudowujemy serwer, także jak ktoś ma jeszcze jakieś pomysły, to proszę pisać mi tutaj na prywatnych wiadomościach, na Discordzie albo właśnie na Instagramie też polecam. Na _tropie_przyrody, zapraszam na Instagrama, bardzo ciekawe rzeczy. I to chciałem powiedzieć ogólnie. O Discordzie powiemy się też w innych filmach. A na dzisiaj już kończę. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i w ogóle siema.